Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, piętnastego lipca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to trójka pucharów. Jesteśmy w żywiole wody i to w takim aktywnym aspekcie żywiołu wody, więc y, emocje będą y, działały dość intensywnie, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Dobrze jest poświęcić trochę czasu nie tylko tym sprawom bardzo ważnym, ale również y, chociaż odrobinie relaksu, chociaż odrobinie e, zabawy. Poświęćmy trochę czasu również na to, żeby porozmawiać z ludźmi, by pobyć ze sobą e, w towarzystwie. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie też nie tylko nawiązywać nowe kontakty, ale o wiele łatwiej będzie też załatwić na przykład, czy, czy doprowadzić jakieś działania do końca. Trójka pucharów to też takie emocjonalne bogactwo i pomyślne zakończenie różnych spraw. Jeżeli na przykład mamy coś do załatwienia na zasadzie do, do omówienia na przykład nowego, nowych warunków umowy, powiedzmy, czy, czy jakichkolwiek innych, to dziś jest na to idealny czas. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie nie tylko, e, nawet nie o to chodzi, żeby negocjować lepsze warunki, ale o wiele łatwiej będzie em, znaleźć kompromis, który będzie bardzo dobrze wyważony. To jest świetny moment na to, żeby budować i zacieśniać relacje z bliskimi, czy z, po prostu z ludźmi w naszym otoczeniu. To jest naprawdę mm, bardzo ważne, dlatego że kompromis, o którym wspomniałam, czasami może się okazać kluczowy w jakichkolwiek działaniach, czy w jakichkolwiek decyzjach, które trzeba będzie podjąć. Wspólnota, czy wspólne działanie, wspólne podejmowanie decyzji, czy wspólne poszukiwanie kompromisu będzie tutaj kluczowe. My jesteśmy w talii, w talii Serpent Fire Tarot. Zaraz ją tu spróbuję przybliżyć. Tak wygląda, proszę bardzo. Ta wymiana energetyczna, czy, czy emocjonalna bardziej bym nawet powiedziała, jest naprawdę bardzo ważna i dlatego warto poświęcić jej troszeczkę uwagi. Zaobserwujmy również, jak my się czujemy w danej sytuacji, w danym otoczeniu, w danym towarzystwie. To będzie naprawdę cenna wskazówka, która pomoże nam nie tylko uzyskać zaufanie od innych, ale również okazać zaufanie innym osobom. Będziemy wówczas wiedzieć, czy robimy to właściwie i czy z, właściwi, z, włas-, z właściwymi ludźmi na przykład. I będzie to takie doświadczenie, które będzie płynęło do nas z różnych stron, dlatego naprawdę warto poświęcić na to choć odrobinę uwagi. Każdy z nas posiada coś cennego, czym możemy się podzielić i z innymi i to jest naprawdę świetny moment na takie właśnie działania. Dlatego dobrze jest być otwartymi na innych ludzi, otwartymi na ich działania, na ich opinie, na to, co się dzieje dosłownie wokół nas, często pod naszym nosem, ale zazwyczaj jesteśmy zbyt zabiegani, żeby poświęcić na to uwagę. Dlatego dziś myślę, że dobrze będzie przynajmniej zaobserwować, jak to, jak to się układa. To, że możemy się podzielić z innymi, jest też darem. Podzielić oczywiście emocjami, uczuciami czy naszą historią, jest naprawdę darem i warto ten dar wykorzystać. Nie musimy szukać, to nie jest tak, że nagle dzisiaj musimy szukać ludzi, z którymi możemy, nie wiem, dzielić na przykład pasję, czy, czy spędzić trochę czasu. To są często ludzie, który, którzy są już po prostu wokół nas. Natomiast dobrze jest, abyśmy skoncentrowali się dzisiaj na tym, aby obdarzać zaufaniem, miłością, oczywiście siebie również, ale ludzie, ludzi w swoim otoczeniu. To naprawdę bardzo i zrozumieniem, tak? Bo to często mm, za tym idzie. Myślę, że dobrze jest też odpowiedzieć sobie na pytanie, okay, jak my się czujemy w danej sytuacji, jak my się czujemy w danym otoczeniu. I dzięki temu to, to emocjonalne bogactwo będzie jeszcze, jeszcze pełniejsze. Myślę, że to jest świetny czas również dla osób, które są gdzieś skrycie zakochane, tak? Więc to jest idealny moment na to, żeby zdeklarować swoje uczucia, żeby opowiedzieć o tym na głos, tak? I dlatego dobrze jest zadać sobie pytanie, czy są w naszym otoczeniu ludzie, którzy nie wiedzą, co do, co do nich czujemy. I nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o miłości takiej romantycznej, ale również o zaufaniu, o takiej otwartości. To jest naprawdę, czy o szczerych, szczerych intencjach. To jest naprawdę bardzo ważne i bardzo może się przydać. W sensie nawet nie o to chodzi, że przydać, bo będą z tego jakieś korzyści, ale bardzo nam to ułatwi budowanie relacji na przykład, bardzo nam to ułatwi załatwianie jakichś działań czy spraw, czy właśnie znalezienie tego kompromisu, o którym wspomniałam wcześniej. Poświęćmy więc odrobinę czasu przy okazji żywiołu wody i trójki pucharów, jak, żeby, żeby skoncentrować się właśnie na choć odrobinie zabawy, takiego radosnego działania, ale też właśnie budowaniu relacji, zacieśnianiu więzów i nie musi to być tak śmiertelnie poważnie, tak? Warto być szczerym wobec siebie, szczerym wobec innych, to bardzo ułatwi nam właśnie te kontakty z innymi, ale też zapewni bycie częścią wspólnoty. Ja wiem, że czasami część z nas woli jednak być troszeczkę z dala od, od wspólnoty, jak już wspomniałam, czy od tego, od tej grupy ludzi, ale dziś jest moment na to właśnie, żeby być tej grupy częścią i mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się, pa!